Pańskiego. Chwała Tobie.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej bowiem nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu, a Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni to lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, żeby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, już odebrali swoją nagrodę. Ty zaś, gdy pościsz, namaść sobie głowę i obmyj twarz, aby nie ludziom pokazać, że pościsz, ale Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kwadrezima, święta Czterdziestnica, Wielki Post, tak naznaczony w dziejach zbawienia. Mojżesz, który trwa czterdzieści dni na modlitwie przed Bogiem, Eliasz, który idzie czterdzieści dni do góry Horeb, naród wybrany, który przez czterdzieści lat idzie, by dojść do ziemi obiecanej. Jezus, który podejmuje czterdzieści dni, by nas uwolnić od ducha złego, z niewoli, której żeśmy zostali przez nasze grzechy włączeni. I Kościół Matka, który idąc za Jezusem wskazuje nam Jezusa i nas zaprasza, abyśmy weszli w ten święty czas Wielkiego Postu, postawę przez modlitwę, jałmużnę i pokutę, by powrócić do równowagi serca, by odnaleźć tą cnotę umiarkowania, która sprawia, że człowiek króluje. Właśnie skutki grzechu pierworodnego sprawiają to, że tak trudno jest nam królować, że zwyciężają w nas nasze pożądliwości, że nie potrafimy zapanować nad słowami, nad emocjami, nad spożywaniem pokarmów, nad korzystaniem z różnych rzeczy, które nam świat daje i stajemy się niewolnikami. Właśnie czas Wielkiego Postu to czas, by wejść na drogę wyrzeczenia, drogę postu, odejścia od zabaw, wejść w ciszę, by wsłuchać się w Słowo Boże, które ma moc nas odrodzić. I tak jak chrzest zrodził nas do życia, że możemy nazywać się dziećmi Boga, tak czas Wielkiego Postu to czas, gdzie poprzez łzy nasze, tak jak słyszymy w pierwszym czytaniu, poprzez to otwieranie serca, wyrażanie naszej skruchy, nażywanie naszych słabości przed Bogiem, wypowiadanie ich, szczególnie w sakramencie pojednania, chcemy powrócić do równowagi, do cnoty umiarkowania, czyli żeby królować, być ludźmi wolnymi, być rzeczywiście uczniami Chrystusa. Bo jeżeli Właśnie jesteśmy włączeni do Kościoła, otrzymaliśmy chrzest, otrzymaliśmy te trzy szczególne dary, jakim jest wiara, nadzieja i miłość, czyli uzdolnienie do relacji osobowej z Bogiem i z drugim człowiekiem. Jeżeli my w tych darach nie wzrastamy, to cóż z tego, że otrzymaliśmy chrzest? Stajemy się na podobieństwo pogan, a czasami gorzej postępujemy niż poganie, ponieważ nie wzrastamy w darach, które żeśmy otrzymali od Boga. Tylko ci, którzy się troszczą, którzy zabiegają o łaskę Bożą, aby wzrastać w wierze, nadziei, miłości, tylko ci upodabniają się do Jezusa. I my też chcemy się upodobnić, nie tyle przez to, żeby znów gdzieś tam przez jakieś podejmowanie wyrzeczenia pochwalić się innym, jak to udało mi się. Tu nie chodzi tyle o przezwyciężenie czy zachowanie różnych wszystkich nakazów, przykazań, e, praw, ale chodzi o to, żeby wejść na drogę Jezusa, żeby wejść na drogę miłości i że nie możemy wejść o własnych siłach. Stać się człowiekiem Chrystusowym to poślubić łaskę. W naszej duchowości ignacjańskiej Ignacy nam wskazuje taki skrót, aby przejść od tego człowieka starego, człowieka zniewolonego przez ducha tego świata, do tego człowieka nowego, Chrystusowego. Ten skrót to jest P K S, czyli P K S. Można by to tak sobie uzmysłowić, P K S, wsiadamy i przejeżdżamy z jednej ojczyzny do drugiej. Na czym on polega? P to znaczy poznać. Poznać tego, który jest miłością. K to pokochać tego, który dla mnie oddał życie. I S służyć temu, który mnie do końca umiłował na krzyżu. Poznać, pokochać, by służyć, przyjąć postawę Syna Bożego wobec tego świata. Czyli bez poznania Jezusa, bez poznania Jego miłości, umiłowania Go, nie możemy wejść w postawę Chrystusową. Wszystko, co będziemy czynić, to jest tylko takie zewnętrzne. Nie będzie to przynosiło większych owoców ani w naszym życiu, ani w życiu innych ludzi, do, z którymi żyjemy. Dlatego tak ważny jest ten czas tego Wielkiego Postu, aby poprzez wszelkie wyrzeczenia starać się upodobnić do Jezusa, w Nim znaleźć oparcie, w Niego się wpatrywać, od Niego się uczyć, jak walczyć z tym duchem złym, który nas tak zniewala, że zabija w nas to, co jest szczególne dla uczniów Chrystusa. Właśnie postawa służby drugiemu człowiekowi. Chcemy prosić właśnie, byśmy ten czas dobrze z łaską Bożą przeżyli. Za chwilę zostaniemy posypani tym znakiem wprowadzającym nas w Wielki Post. Ten znak posypania głów popiołem jest od jedenastego wieku. Wcześniej on dotyczył tylko pokutników, a więc tych, którzy mieli pokuty publiczne i oni byli posypywani popiołem na znak właśnie podążania tą drogą. Od jedenastego wieku ten obrzęd został przeniesiony na cały Kościół, że wszyscy, którzy są przez chrzest włączeni do Chrystusa, podejmują drogę umartwienia i postu, aby w ten sposób przybliżyć się do swego Pana przez ten czas naśladowania też Jego modlitwy, umartwienia, który Jezus podjął dla naszego ocalenia. Wpatrzeni w Niego i my chcemy pójść drogą, którą On nam wskazuje i na której, na którą nas zaprasza. Drodzy bracia i siostry, pokornie błagajmy Boga Ojca, aby pobłogosławił ten popiół, który nakładamy na nasze głowy na znak pokuty. Panie Boże, Ty przebaczasz ludziom, którzy się upokarzają i starają się zadośćuczynić za grzechy. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i udziel hojnie błogosławieństwa swoim sługom i służebnicom, którzy będą posypani tym popiołem. Niech wytrwają w czterdziestodniowej pokucie, aby mogli z oczyszczonymi duszami uczestniczyć w paschalnym misterium Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków.